W tej chwili dzieci z oddziału przedszkolnego Szkoły Podstawowej w Starym Dzikowie, grupa sześciolatków, realizują warsztat plastyczny do bajki Czerwony Kapturek.
Robimy. Ładnie ci to wychodzi, no.
I bardzo mi miał tutaj zajęcie.
Zaraz dołożymy. Litka, masz jeszcze tą farbę?
No, takie było zajęcie. A to kogo?
Uważaj, uważaj, poczekaj. Ty dzisiaj to już masz
Proszę pani, skończyłam.
O.
takiego pecha.
I mam jeszcze farbę.
Czy jeszcze coś chcesz?
Ja też mam farbę. Idę ręce umyć.
O, no matko kochana.
Maja.
To jeszcze wycinaj.
To chce. Trzeba do głowy wyciąć.
Ola, ty nie robiłaś tych trójkątów na
Poprzecinamy paski.
To chce.
czerwonym? Nie robiłaś? Nie wyciąć to kółko, bo to będzie głowa kapturka.
No, to musicie bardzo starannie po linii wyciąć.
To co, mają sami sobie odrysować jeszcze?
I Michał się stara.
Jeszcze cztery kąty.
Teraz kółeczko.
Tak.
Ja nie wiem, czy oni tak dadzą.
Pani.
Równiusieńko po linii wycinamy.
Nie, bo to jest pani.
Dobra, to daj tym dzieciom po kolei.
Proszę pani,
Dobrze, Maja, odkładaj i pani zaraz powie, co jeszcze, co będziemy robić dalej.
Proszę pani, skończyłam już.
To odłóż i czekaj cierpliwie.
Tak? Proszę pani. Ja już skończyłam.
Tak, o, bardzo ładnie wycinasz.
Proszę pani, ile mam
Eee, cztery, pięć.
Żeby wszyscy pomogli.
Ile ci wyjdzie pasków?
Oni już wycinają, tak. Mi chodzi o te trójkąty, o te o.
No dobrze.
Proszę pani,
A ty masz dosyć grube te,
To daj Nikoli.
skończyłam.
ten pień drzewa u ciebie wyszedł gruby.
Masz ołówek, Nikola?
Mam.
Trzeba odrysować sobie ten trójkącik na yy, tym, bo nie wiem, czy
Proszę pani, wycięłam.
Oni sobie odrysują, poradzą.
później myślałam, że ty im narysowałaś to. Pani...
Liwka, poradzą sobie.
Pani, proszę pani.
Odrysują pani ręką?
Pewnie, jak my y, trójkąty, kółeczka
Trójkąt?
Proszę pani.
odrysowujemy. Powinni sobie poradzić.
A gdzie co zrobić?
Pokaż. Może być.
No odrysować.
O, trzymaj.
Ale nie dawaj sobie na boku wszystko odkładamy.
I odrysujesz sobie tutaj taki trójkąt. Poczekaj, bo ten jest jakiś szerszy trójkąt, dałam ci, może węższy ten będzie.
Odkładamy tu na boku.
O.
Ale tak, ścinki. O, możemy sobie ścinki tutaj, do tych, tu gdzie jest klej, tak żeby nie było
Dobra.
Gdzie mój klej?
bałaganu. Powkładać. Później powyrzucamy.
Proszę pani,
Ale usiądź.
Tu sobie przyłóż.
Poczekaj, wstań, ja ci jeszcze troszkę przesunę krzesełko, bo ty za daleko coś mi tutaj siedzisz.
Tak? I jak już sobie odrysujecie, to podawajcie tam dziewczynkom dalej.
proszę pani, ale mi się to nie mieści.
Oni sobie poradzą.
Yy, wycinam. To jeszcze trójkąta potrzebuję.
Kuba sobie może poradzić.
Też tu masz ołówek.
I odrysuję sobie najpierw.
Tu i trzymaj tu.
Proszę, Kubuś, tu masz już tak, tak
No to trzeba
Samanta też już ma, zaraz ktoś ci tu trójkąt da.
ułożone i tylko patrz, tu linia i tu linia i już.
obrysować i wyciąć. O tak o.
I wycinasz, zaraz ty też sobie zrobisz.
Ale ona nie wie, jak obrysować.
E, Liwka jeszcze tutaj Łukasz nie ma.
Yy, dobra, tylko nie ma trójkąta wolnego chyba, tak?
Zaraz
Ja zaraz dam.
Czy tu, czy to Michałek widzę, że ma wolny już?
Kubuś, zaraz mu da. A, Michał też ma.
A to chyba tak będzie.
A jest, proszę bardzo.
Aha, już.
I wycinamy.
To Roxana teraz robi ten.
To tak dziwnie
Michał, ładnie wycinamy, równiusieńko.
Ej, Amelka, patrz.
I tu wycinasz nożyczki.
No?
A to zostawić, dobrze?
Ej, to jest czapka Mikołaja.
Lena już ma?
Dobra.
To tutaj mi wycinasz, dobrze?
Papierek sobie.
Skończyłaś to teraz y, oczy,
O, teraz ładnie.
Pani Lidziu!
Tak, bardzo ładnie.
buzia, nos dorysujesz.
Super, tylko jeszcze takie oczko drugie zrób może, jak to, czy nie? Ty chcesz, że ono puszcza oko?
Nie no, ja myślę, że będzie miała dwa.
Taki kapturek? Tak.
I jeszcze narysujesz
Ono puszcza oko chyba, ten czerwony kapturek.
Ale ona jest tutaj, wygląda jak smutna, a zrób
takie on obwodowe takie też.
Jeden?
ją wesołą.
Ale paski, o tutaj masz, widzę też, to jest twój, czy nie ten?
Nie.
To jest twój, Samanta? Aha.
Ucho.
On już zgubił swoje paski.
Tak? Ja chcę wilka robić.
Czy to te może, Lena?
Nie, moje ciągle też.
Wygląda
A te?
Michałku, klej, zaraz się znajdą.
Ale mi już nie trzeba.
A ty jeszcze nie trzeba, to dasz mi Michałowi? Zobacz, masz Michale.
Ale on miał te paski. Ale oczko jeszcze musisz wyciąć i dokleić do
A to Łukasz te mokre masz? Może się przyklei. Próbuj
Ja chcę
wilka.
smarować.
wilka żeby mieć.
I ucho, wiesz, zostawić.
No, one
Podobne, widzisz?
Przykleić.
wtedy tak jakby mniejsze.
Damy tu przy prawej.
Proszę pani wilka.
O, Amelia teraz super.
Za drzewo, prawda? I patrz, możesz go zrobić tak.
A ty jeszcze nie masz wilka, tak?
Proszę pani, mogę
I tak tutaj uszka
Jeszcze nie.
taką buzię zrobić?
podokleić, albo na przykład